Witam. Jak widzicie, samiec cały czas pilnuje ikry. No i to było tak. Za pierwszym razem pilnował ją pięknie sześć dni, ona się ładnie odchowała. Przepiękny, chyba najlepszy film, jaki w życiu nakręciłem, jeżeli chodzi o odchowanie ikry. To mi się udało wtedy nakręcić, tak? I to mi się udało Wam pokazać. Następnym razem była tam gdzieś z tyłu złożona, no i niestety tam po dniu znikła. Aha, i za pierwszym razem też, no sześć dni i potem nie wiem, czy ona się wykluła, czy ją zjadły zbrojniki. Różnie mogło być. Dzisiaj zbrojnik jeszcze siedzi na swoich jajkach, znaczy już nie na jajkach, już pilnuje maluchów, ale już widziałem pierwsze maluchy, które wychodziły, więc być może za chwilę już one wyjdą, no to on też wyjdzie. No ale jest jeszcze drugi duży, więc no jest tutaj co zjeść tą ikrę. No potem też są jeszcze większe samce od tego. To jest wcale nie największy samiec. Akurat ten, który się z nim bił, był większy, ale mimo to, nie wiem, przegrał. I ten po raz kolejny składa tą ikrę, tak? Wcześniej było tak, że dochodziły takie bitwy tymi, tymi samcami, że ta samica przez miesiąc w ogóle nie składała ikry, także to jest pierwsza ikra w ogóle w tym roku. No zobaczymy, jak się uda. No plan jest taki. Mam taką siatkę, fajne takie oczka. Ja robiłem z tego różne kosze, kotniki i tak dalej. Bardzo fajna rzecz. Jak się mnie spytacie, skąd to jest siatka, to nie jest taka standardowa siatka, jak to, nie wiem, do styropianu się daje. Tylko to jest taka siatka, którą przekłada się takie duże płyty metr na metr i po prostu nie, te płyty się rozdziela taką siatką, żeby ona jedna drugiej nie porysowała. Tak? Ja gdzieś byłem po prostu na jakiejś budowie, patrzę, leżą takie siatki, mówię, kurde, biorę, nie? No i po prostu je gdzieś tam z jakiegoś kontenera na śmieci sobie wyciągnąłem. No i dlatego je mam. No jeszcze mam tego trochę. No i słuchajcie, plan jest taki. Yy, wytniemy tą siatkę, ale dosyć duży kosz zrobimy, taki na tu prawie całe akwarium i głęboki na co najmniej piętnaście centymetrów. I po prostu go przymocujemy tutaj do tej szyby yy, za pomocą yy, czyścików magnetycznych, bo mam akurat dwa takie zbędne od jakichś starszych akwariów, mniejsze, więc po prostu damy jeden na górze, drugi na dole. To powinno go przycisnąć do tej szyby. Dzięki temu powinniśmy uzyskać no po prostu kosz, który oddzieli nam samca z ikrą, bo nie chcę oddzielać samej ikry, bo nie mam teraz ani żadnego czasu na inkubację, ani nic takiego. Wiem, że samiec zrobi to najlepiej, a poza tym nie chce mi się też odchowywać tych maluchów. Liczę na to, że one się tutaj odchowają same w tym akwarium. Przynajmniej może niektóre, jeżeli udaje się odchować tutaj małe zbrojniki, one dają radę się same odżywić i schować i odkarmiają się, więc myślę, że i małym sturisomom może się udać, a jeżeli się okaże, że woda im nie pasuje albo coś, albo coś nie tak coś z jedzeniem, to ja i tak na to nie jestem w stanie poradzić, a nie będę jakichś specjalnie kotników dla nich budował, bo teraz nie mam na to ani czasu, ani ochoty, ani możliwości, żeby je odkarmiać. Tak? Może kiedyś, w bliżej nieokreślonym czasie.
No jedyne zagrożenie tutaj dla nich yy, akary. Tak, to są jedyne. Samiec akary jest na tyle duży, on jest w stanie zjeść wszystko. On jest w stanie, o, zobaczcie jaki bydlak. I cały czas rośnie, już jest fajny taki grubiutki. Yy, słuchaj, jest w stanie zjeść te maluchy, jest w stanie im zagrozić i on naprawdę rzuca się na ka- każde jedzenie, jakie tutaj występuje i zawsze jest pierwszy do jedzenia. Dobra, ja się biorę za budowę kosza, yy, zbuduję go, zmontuję, a potem zobaczymy, jak się go zamontuje. Dobra, jak widzieliście, skończyłem, trochę mi zeszło. O, dwadzieścia minut. Taki piękny koszyk mam zrobiony. O, tak tutaj, zobaczcie, będzie miał bardzo dużo przestrzeni. E, mam dwa takie stare czyściki akwarelowskie. A ten nie jeszcze nie jest taki stary. No, nic nie widzicie, bo jest ciemno, ale ten jest mega stary. Fajny taki, z regulacją mocy, z pokrętłem. On ma, nie wiem, chyba ze dwadzieścia lat. A z drugiej strony miał mocowanie na te podstawowe filterki, takie fan dwójki, fan trójki, fan jedynkę. E, chyba też. Nie wiem, czy nawet nie dałoby się dzisiaj do niego przymocować e, jakiegoś pada mini. Podejrzewam, że dałoby radę. No i dobra, wkładamy kosz do środka. Zrobimy tak, że ten mniejszy damy na górę, a większy na dół. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i czy to się tu w ogóle zmieści. Finalnie wyszło tak, że wymiary tego kosza to jest jedenaście centymetrów na tak zwaną głębokość. Szerokość to jest prawie dwadzieścia centymetrów.
Okej, kurczę. Trochę naruszymy tego bolbitisa, ale o, w ten sposób to będzie wyglądało. Tu na górze zaraz przymocuję sobie ten czyścik. Ok. I drugi. Samiec oczywiście się a, bardzo mocno spłoszył. Strasznie mu się nie podoba ta operacja, którą tutaj wykonuję, ale mam nadzieję, że mnie zrozumie, że to dla jego dobra, tylko i wyłącznie dobra. Teraz trzeba dogiąć drugą stronę. Mam nadzieję, że się będzie trzymać. Bo tu się... No dobra. Pierwsza noc ikry. Zobaczymy, czy tu da radę wpłynąć coś. Najgorsze jest, że chyba da radę. No. Powinno się trzymać. Najważniejsze jest, że przewiew wody jest zachowany, więc nie będzie problemu z tym, żeby tu woda nie docierała. To dociera do samej szyby. Dotyka i tak samo z drugiej strony. Górą, dołem jest przyduszone. Myślę, że samiec zaraz się oswoi z tą kratką. Trochę ją za dużą zrobiłem. Niestety, trzeba przyznać, że jedenaście centymetrów na głębokość to trochę za dużo. No ale mógłbym zrobić płytszą, tak na dobrą sprawę jakieś pięć sześć centymetrów by starczyło. O i tak oto zobaczcie, wygląda samiec w klatce. No dobra, do zmroku jeszcze chwila jest. Ja będę obserwował, czy jakieś rybki tu wpłyną. Nie powinny, nie powinny celowo. No chyba że jakaś naprawdę się uprze i zacznie tą siatkę wyginać, no to może tymi bokami się uda jej tutaj wcisnąć, ale nie powinny. Prawda jest taka, że nie powinny. No dobra. Jeszcze się tak zastanawiam tutaj tą krawędzią, bo tutaj jest tak, że to nie do końca dolega, ale chyba to odsunę od tej krawędzi, tak żeby w razie jakby tu jakaś ryba wpłynęła, bo jak znam te ryby, one są tak głupie, że pewnie która będzie próbowała, to zaraz się tam zaklinuje.
No i dobra, będziemy obserwować, co się z ikrą dzieje. A wy mi napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takim sposobie zabezpieczenia ikry. Czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia. Cześć!